Czas start. Mamy dzisiaj 22 marca 2020, czyli piękna data składająca się z wielu dwójeczek. Startuję z siewami warzyw. Trochę później niż zamierzałam, bo przymierzałam się, żeby zacząć to robić w styczniu i w lutym, ale tak mi zeszło na innych zajęciach, więc dopiero teraz zaczynam siewy. No i przygotowałam sobie tutaj nasiona, które powinnam wysiać w marcu. Niektóre z nich mogłam wysiać w lutym. Ale ponieważ mamy marzec, więc wszystko wysieję teraz. Już posiałam paprykę. Jest to papryka ostra jalapeno. I posiałam selera albina korzeniowego. Już jest tam posiane, przysypane ziemią. Wcześniej było to podlane. Jak sieję? <clears throat> Więc nasypałam najpierw ziemi, wlałam letniej wody. Ona całkiem nie zeszła, nie czekałam, aż ona całkiem zejdzie, bo chcę, żeby suche nasiona napiły się tej wody, wsiąknęły ją. Dzięki temu powinny łatwiej wykiełkować. Oczywiście będę utrzymywała te wszystkie nasiona w stanie wilgotności aż do wykiełkowania i potem również. Także pierwsze dwie tacki mam obsiane. Sieję w domu, ponieważ na dworzu jest zimno, jest wiatr, rano był mróz. W tej chwili też jest bardzo zimno, aczkolwiek słonecznie i pięknie. Także wybieram się zaraz na spacer. Ale już tutaj pierwsze tacki są już gotowe. Oczywiście tutaj jeszcze nasionka trzeba będzie przykryć warstwą ziemi.